Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Perun i dzisiaj będziemy otwierać paczkę 89+. Oto mój skład ogólnie, aktualnie jakim sobie gram. Także myślę, że jakby ktoś na atak wpadł, to bym nie był obrażony. Maldini na środek obrony. Do tego, nie wiem, Besta robię, to raczej na skrzydło bym nikogo nie potrzebował. No zobaczymy, co to wypadnie, także nie będziemy przedłużać. Zrobimy sobie jeszcze wróżbę. Tutaj mam aktualnie paczki zostawione na Team of the Year. No mam nadzieję, że Lewandowski trafi Tota, dostanie Team of the Year i... O, Holandia to by był dobry znak. Dobry znak, Holandia, to mi się podoba. Rok temu dostałem z tej paczki Gullita. 2 lata temu dostałem też Gullita, także jeżeli bym w tym roku też dostał Gullita, to chyba bym się tu ze szczęścia popłakał. Także nie ma co przedłużać. Zobaczmy, co nam wypadnie. Odkładam pada i niech się dzieje, co chce. Ikona 89+. Mac Hernandez. Nie, Sanchez. Napastnik, dobra. No Sanchez, 89. 3 na 3, lewa noga. 88 strzału, 89 driblingu. No nie załapie się po prostu do mojego składu.